Kościele powszechnym mamy 4 kościoły, które się nazywają bazylikami większymi. Są to bazyliki rzymskie wszystkie 4. Bazylika Świętego Piotra na Watykanie, Bazylika Matki Bożej Większej, Bazylika Świętego Pawła za murami oraz Bazylika Świętego Jana na Wzgórzu Laterańskim. Ona jest zarazem katedrą papieża, czyli biskupa Rzymu. Ojciec Święty na prośbę niektórych biskupów z całego świata nadaje niektórym świątyniom tytuł bazyliki mniejszej. W naszej archidiecezji tych bazylik mniejszych mamy 7. Najbliższa w Mikołowie, w Piekarach, w Rybniku, w Panewnikach, w Pszowie, w Bogucicach oraz w Katowicach katedra Chrystusa Króla ma też tytuł bazyliki. Biskupi mają prawo nadać niektórym kościołom tytuł sanktuarium, po to, aby zwiększyć pobożność albo jakiegoś świętego, albo Matki Najświętszej, albo jakąś grupę ludzi zjednoczyć bardziej w tym sanktuarium. I też mamy tych kilka sanktuariów w naszej archidiecezji. Jest sanktuarium świętego Józefa w Rudzie 1, sanktuarium Matki Bożej z Lourdes w Kochłowicach, sanktuarium Matki Bożej Fatimskiej w Turzy Śląskiej, sanktuarium Opatrzności Bożej w Jastrzębiu-Zdroju. I tutaj za miedzą mamy sanktuarium Matki Bożej Opiekunki Środowiska Naturalnego w Bujakowie. Jest też sanktuarium Bożego Ciała w Jankowicach. W każdej diecezji jeden z kościołów nosi tytuł katedry. Czyli jest to świątynia, w której zwykle biskup zwykł nauczać. Słowo katedra to jest po prostu krzesło, z którego dawni filozofowie nauczali, a najstarsi pamiętają, że nasze nauczycielki w podstawówkach też siedziały na katedrze. Taka większa niż ta ambonka, na podwyższeniu tak jak ołtarz. I za tą katedrą siedziała pani nauczycielka i wołała do odpytywania. Dlatego to słowo nie jest nam obce. Na wszystkich uczelniach również mamy katedry, gdzie profesor naucza studentów. I tak też i biskup ma swoją katedrę, czyli swój stołek, z którego naucza. I właśnie od tego stołka, tak zwanego tronu biskupiego, wzięła nazwę cała świątynia, czyli katedra. My mamy katedrę naszego biskupa w Katowicach Chrystusa Króla.
W niektórych rozległych diecezjach, bo wiadomo, że w katedrze zawsze zjeżdżają się prawie wszyscy diecezjanie na rozmaite uroczystości, ale w niektórych diecezjach, które są bardzo rozległe, może też istnieć tak zwana konkatedra, czyli zastępczyni katedry. W naszej Polsce, ojczyźnie mamy taką diecezję koszalińsko-kołobrzeską. W Koszalinie jest katedra, a w Kołobrzegu jest konkatedra. I biskup raz odprawia w katedrze, a raz w konkatedrze, żeby ludzie nie musieli taki kawał drogi jeździć. Dzisiaj na całym świecie obchodzimy rocznicę poświęcenia Bazyliki na Lateranie, która jest katedrą Ojca Świętego. Dzisiaj Ojciec Święty Leon XIV sprawuje uroczystą liturgię, a zarazem swój ingres do katedry na Lateranie. Ponieważ ta katedra jest bardzo stara, o wiele starsza niż świętego Piotra, dlatego tam wszystkie liturgie papieskie się odbywały i ona była katedrą. Potem wybudowano Bazylikę świętego Piotra na Watykanie i zwykle tam papież odprawia, ale raz w roku zawsze jedzie na Lateran, aby w swojej katedrze odprawić liturgię mszy świętej. W katedrach liturgia niedzielna czy świąteczna odbywa się bardzo uroczyście, albo przynajmniej powinna się odbywać uroczyście, z odpowiednią asystą akolitów, lektorów, kantorów, diakonów, chóru czy też ministrantów. Zwykle przy katedrach biskup eryguje kapitułę, czyli kanoników, którzy tę liturgię sprawują w zastępstwie biskupa, albo też asystują biskupowi w uroczystych celebracjach. Piękno i wystrój katedry, a także ceremonie liturgiczne powinny podkreślać wielką chwałę oddawaną Bogu Ojcu w Trójcy Jednemu. Kościoły w diecezjach zwykle powinny brać przykład z liturgii katedralnej i zadbać o uroczysty charakter ceremonii. I tak też dzieje się właśnie w bazylikach, gdzie jest zawsze specjalny ceremoniarz, który dba o to, aby liturgia tam się odbywała godnie, zgodnie z mszałem rzymskich. Podczas uroczystości jubileuszowych katedry i bazyliki zawsze miały charakter uprzywilejowany. Tam zawsze można było uzyskać odpusty.
Są też niektóre grzechy ciężkie i dlatego spowiednicy czasem proszą penitenta, słuchaj, musisz iść się wyspowiadać do katedry albo do bazyliki, bo tu chodzi o ciężar grzechu. Nie to, że ksiądz nie może rozgrzeszyć, ale ze względu na ciężar tego grzechu, jakieś wielkie wyrafinowanie, spowiednik prosi, idź do katedry, idź do bazyliki. Chodzi tutaj, abyśmy jako grzesznicy uznali ciężar i powagę niektórych grzechów. A są nimi między innymi świętokradztwo, przerwanie ciąży, podpalenie kościoła, znieważenie Najświętszego Sakramentu i jeszcze kilka innych. Ale to są potężne grzechy wobec samej istoty Boga, stąd też, żeby sobie człowiek zapamiętał, że już w życiu takiego czegoś nie może uczynić, musi iść do katedry albo do bazyliki. Ale najważniejsza jest jednak sprawa, i to już bez względu na przywileje, które ma dana świątynia katolicka. W naszych świątyniach katolickich oraz w cerkwiach prawosławnych jest obecny pod postacią chleba nasz Zbawiciel Jezus Chrystus. W każdej z naszych świątyń katolickich jest tabernakulum. I on tu jest, bez przerwy, nieustannie. Dopóki tu będzie kapłan, będzie tu i Chrystus. W świątyniach prawosławnych przechowuje się też Najświętszy Sakrament, ale w znikomych ilościach, tylko tyle, aby móc w razie czego zanieść umierającym jako wiatyk. Kapłan od Jezusa Eucharystycznego jest zależny, ale Jezus Eucharystyczny jest zależny od kapłana. Jak tu nie będzie kapłana, to zgaśnie i ta wieczna lampka, a tabernakulum pozostanie puste. Dlatego ceńmy sobie tą realną obecność Boga w naszych świątyniach. Jeśli to tylko możliwe, starajmy się tutaj być przy Nim chociaż na chwilkę, na osobistej adoracji. On też kiedyś stanie przy nas w najważniejszym dla nas momencie życia, czyli w momencie przejścia z tego świata na tamten świat. I powie: ja Ciebie znam. Stałeś przy mnie na ziemi. Ja też stanę przy Tobie w domu mojego Ojca.
I jeszcze jeden aspekt, o którym mówi święty Paweł apostoł, że nasza dusza jest świątynią Ducha Świętego. Bóg stworzył naszą duszę jako swoje mieszkanie w każdym z nas. Do naszej duszy nie wejdzie nikt poza Bogiem. Szatan nie ma tam dostępu. Dlatego jeżeli wzgardzimy Bogiem i wygnamy Boga z naszej duszy, to na wieki już nasza dusza zostanie pusta. A wiemy, jak pustka boli. Nicość i pustka boli najbardziej. I dlatego to są te tak zwane męki piekielne, bo jest jedna wielka pustka, gorsza od jakiegokolwiek bólu fizycznego. Dlatego też starajmy się i pamiętajmy, że jesteśmy świątynią Boga. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony.